Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wydaje się, że twoje życie finansowe się nie zmienia? Być może utknąłeś w nawykach, które zmniejszają twoje szanse na rozwój. I najgorsze, większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że popełnia te błędy. Dzisiaj porozmawiamy o pięciu rzeczach, które sprawiają, że jesteś biedny i o tym, jak powstrzymanie ich może zmienić twoje życie. Więc trzymaj się mnie do końca, bo to, co tu odkryjesz, może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby zmienić swoją finansową rzeczywistość. Wyobraź sobie, że twoje życie jest jak łódź. Jeśli w kadłubie są dziury, niezależnie od tego, jak małe, woda dostanie się do środka i prędzej czy później łódź zatonie. Dokładnie tak samo jest z twoimi finansami. Małe nawyki mogą wydawać się nieszkodliwe, ale powoli zatapiają twoją finansową łódkę. Pierwszą rzeczą, która sprawia, że jesteś biedny, jest życie po to, by zaimponować innym. Ile razy kupiłeś coś, czego nie potrzebowałeś, żeby poczuć się zaakceptowanym lub komuś zaimponować? Nowy telefon komórkowy, markowe ciuchy, drogi samochód. Wszystko to może wydawać się niegroźne, ale tak naprawdę to pułapka. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę tego potrzebujesz, czy po prostu próbujesz pokazać coś innym? Problem z życiem, by zaimponować, jest taki, że nigdy się nie kończy. Zawsze znajdzie się ktoś, kto ma coś większego, lepszego, droższego. Bierzesz udział w wyścigu, w którym nie ma wygranej, wydając pieniądze, które można wykorzystać do zbudowania czegoś, co naprawdę ma znaczenie – twojej wolności finansowej. Po drugie, nie inwestujesz w wiedzę. Tak, zgadza się. Ile czasu poświęcasz na naukę finansów, inwestycji lub tego, jak sprawić, by pieniądze pracowały dla ciebie? Brak wiedzy jest jednym z głównych powodów, dla których wiele osób pozostaje biednych. Nie wiedzą, jak działają pieniądze i dlatego pozostają uwięzieni w ograniczonej rzeczywistości. Pomyśl o tym. Jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że wykonałeś już pierwszy krok, czyli szukasz informacji. Ale nie zatrzymuj się tutaj. Zrób z tego nawyk. Czytaj książki, oglądaj wykłady, szukaj kursów online. Wiedza to jedna z najpotężniejszych inwestycji, jakich możesz dokonać. Po trzecie, boisz się podejmować ryzyko. Wiele osób ma przed sobą niesamowite możliwości, ale paraliżuje ich strach, że coś przegapią. I wiesz, co jest ironią? Brak ryzyka też jest ryzykiem. Jeśli przechowujesz wszystkie swoje pieniądze w obawie przed inwestycją lub rozpoczęciem czegoś nowego, masz pewność, że z czasem stracą one na wartości z powodu inflacji. Zadaj sobie pytanie, co cię powstrzymuje? Czy to strach przed nieznanym, a może to brak informacji? Kiedy dowiesz się o zagrożeniach i sposobach ich minimalizowania, zdasz sobie sprawę, że wcale nie są one takie straszne. Czwartą rzeczą, która utrzymuje cię w ubóstwie, jest wydawanie wszystkiego, co zarobisz. Pomyśl o tym. Ile razy otrzymujesz pensję i zanim się zorientujesz, wyparowuje. Dzieje się tak, ponieważ wiele osób ma zły nawyk życia na krawędzi i wydawania dokładnie tego, co zarabia, a nawet więcej. Ale dlaczego tak się dzieje?
Zwykle dzieje się tak z powodu błędnego koła, które staje się coraz trudniejsze do przerwania. Kiedy żyjesz na krawędzi, każde nieprzewidziane wydarzenie staje się kryzysem. Rachunek awaryjny, niespodziewany wydatek, a nawet niewielki wzrost kosztów utrzymania może przerodzić się w duży problem. A wiesz, co to generuje? Długi. Dług jest jak kula śnieżna, a uczucie zatonięcia w niej jest druzgocące. Emocjonalny ciężar wysokiego rachunku lub karty kredytowej z skumulowanymi odsetkami może nie dać spać każdemu. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś udręki, gdy twoja pensja znikała tylko po to, by spłacić długi i nadal nic ci nie zostało? To duszące. Ale dobra wiadomość jest taka, że nie musi to być trwałe. Pierwszym krokiem do wyjścia z tej sytuacji jest zderzenie się z rzeczywistością i rozpoczęcie zmiany drobnych nawyków. Chłopaki, zanim przejdziemy do czwartego kroku, mówię wam, my tu, nad kanal Gerando Akeza, mamy jasny cel. Pomóc wam i wielu innym osobom osiągnąć dobrobyt finansowy i poprawić życie ich rodzin. Jeśli tak jak my wierzysz, że dzielenie się tą wiedzą może przemienić życie i chcesz nadal być narzędziem Bożego błogosławieństwa, zasubskrybuj kanał już teraz. Dzięki Twojemu wsparciu ta wiadomość dotrze do jeszcze większej liczby osób i razem możemy zmienić ich życie. Liczymy na Ciebie. Teraz możesz pomyśleć, ale ja nie zarabiam wystarczająco dużo, żeby oszczędzać. Jest to powszechna myśl, ale jest to ogromne błędne przekonanie. Pytanie nie brzmi, ile zarabiasz, ale jak je wydajesz. Nawet jeśli twoja pensja jest niska, możesz przeznaczyć niewielki procent na oszczędności lub inwestycje. Pomyśl o tym jak o sadzeniu nasion. Początkowo może się to wydawać niewielkie, ale z biegiem czasu wynik będzie znaczący. Przykładowo, jeśli uda ci się co miesiąc odłożyć dziesięć procent swoich zarobków, zbudujesz poduszkę finansową, która może odmienić twoje życie. Kolejnym krytycznym punktem jest wzrost stylu życia. Wiele osób popełnia błąd, dostosowując swoje wydatki w celu zwiększenia dochodów. Dostałeś podwyżkę? Zmieniają samochody, kupują więcej rzeczy lub podejmują nowe zobowiązania finansowe. Stwarza to iluzję dobrobytu, która w rzeczywistości jedynie utrwala cykl ubóstwa. Rozwiązanie? Nie pozwól, aby twój wzorzec konsumpcji rósł w tej samej proporcji, co twoje dochody. Wykorzystaj podwyżki, aby zainwestować w siebie, czy to poprzez edukację finansową, czy utworzenie funduszu awaryjnego. Prostą, ale skuteczną strategią jest automatyzacja oszczędności. Ustaw automatyczny przelew na osobne konto zaraz po otrzymaniu wypłaty. Eliminuje to pokusę wydawania pieniędzy przed oszczędzaniem i sprawia, że oszczędzanie staje się nawykiem. Z biegiem czasu zdasz sobie sprawę, że ta mała zmiana robi dużą różnicę. Ponadto ważne jest, aby jasno określić swoje cele finansowe. Kiedy dokładnie wiesz, czego chcesz, łatwiej jest oprzeć się pokusie wydawania pieniędzy na niepotrzebne rzeczy. Najważniejszym krokiem jest zmiana sposobu myślenia. Zamiast myśleć tylko o teraźniejszości, zacznij postrzegać pieniądze jako narzędzie na przyszłość.
Pomyśl o możliwościach, jakie możesz stworzyć, mając kontrolę nad swoimi finansami. Swobodę podróżowania, inwestowanie w biznes lub po prostu życie bez ciągłego martwienia się o zaległe rachunki. Zatem pytanie, na które musisz odpowiedzieć, brzmi: czy chcesz kontynuować ten sam cykl, czy też już dziś zaczniesz podejmować działania, aby zmienić swoją rzeczywistość? Zanim porozmawiamy o piątym kroku, proszę o pozwolenie na tę przestrzeń, na coś, co może odmienić Twoje życie finansowe. Wierzymy, że można szybko się wzbogacić i dlatego oferujemy ekskluzywny e-book, w którym poznasz sekrety osiągnięcia bogactwa w zaledwie sześć miesięcy. Kliknij link w pierwszym komentarzu, aby zabezpieczyć swój, ale pospiesz się, ponieważ liczba sztuk jest ograniczona. Nie przegap tej okazji, aby zrobić pierwszy krok w stronę swojego sukcesu. A piątą rzeczą, która trzyma cię w biedzie, jest mentalność niedoboru. Jest to częstsze, niż mogłoby się wydawać. Mentalność niedoboru sprawia, że wierzysz, że nigdy nie będziesz mieć dość, że ciężko jest zdobyć pieniądze i że zawsze będziesz tkwić w tej samej sytuacji. I zgadnij co? Jeśli tak myślisz, to właśnie tak się dzieje. Ten sposób myślenia tworzy cykl, w którym sabotujesz własne szanse na sukces, ponieważ wierzysz, że one dla ciebie nie istnieją. Twój umysł jest potężnym narzędziem. Jeśli wierzysz, że możesz się zmienić, że jesteś w stanie budować bogactwo i osiągać swoje cele, twoje działania zaczną to odzwierciedlać. Z drugiej strony, jeśli utkniesz w przekonaniu, że tak jest i zawsze będzie, nic się nie zmieni. W końcu, jeśli nie wierzysz, że możesz mieć więcej, po co miałbyś się o to starać? Ten brak wiary we własne możliwości jest jak jazda samochodem z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Próbujesz nawet iść do przodu, ale postęp jest minimalny lub żaden. Typowym przykładem takiego sposobu myślenia jest strach przed inwestowaniem. Wiele osób postrzega pieniądze jako coś tak rzadkiego, że wolą je zostawić w spokoju, bojąc się je stracić. Problem w tym, że w ten sposób tracą coś jeszcze cenniejszego – możliwości rozwoju. Kiedy zostawiasz pieniądze bezczynne, w rzeczywistości tracą one na wartości z powodu inflacji. Zmiana tego sposobu myślenia wymaga odwagi, a przede wszystkim wiedzy. Im lepiej rozumiesz, w jaki sposób pieniądze mogą dla ciebie pracować, tym większą pewność masz w podejmowaniu decyzji, które wcześniej wydawały się ryzykowne. Nastawienie na niedostatek charakteryzuje się nadmiernym skupieniem na problemach zamiast na rozwiązaniach. Zamiast myśleć, nie mam wystarczająco dużo pieniędzy, aby oszczędzać, spróbuj przejść na jak mogę zacząć oszczędzać, nawet mając niewiele. Ta zmiana perspektywy może otworzyć nowe ścieżki i alternatywy. Co więcej, osoby o takiej mentalności unikają zmian ze strachu przed ryzykiem, ale największym ryzykiem jest brak działania. Aby się rozwijać, musisz chcieć myśleć i działać inaczej, zaczynając od małych kroków, takich jak czytanie o finansach, branie udziału w kursach lub rozmowa z tymi, którzy osiągnęli już pożądany sukces.
Każde małe działanie jest zwycięstwem. Pamiętaj, zmiana sposobu, w jaki myślisz o pieniądzach, nie następuje z dnia na dzień, ale jest to wartościowa podróż. Zacznij od rozpoznania negatywnych myśli i zastąpienia ich pozytywnymi afirmacjami. Zamiast mówić „nigdy tego nie osiągnę”, powiedz „jeszcze tego nie osiągnąłem, ale jestem na dobrej drodze”. Ta prosta zmiana w wewnętrznym dialogu może zmienić sposób, w jaki podchodzisz do wyzwań i otworzyć drzwi do możliwości, o których nigdy nie myślałeś, że są możliwe. Zatem pytanie brzmi, czy jesteś gotowy zmienić swój sposób myślenia, aby zmienić swoje życie finansowe? Czy jesteś gotowy przestać robić te pięć rzeczy i zacząć budować lepsze życie finansowe? Pomyśl o tym. Jeśli dotarłeś tak daleko, już zdałeś sobie sprawę, że każdy z tych błędów jest jak kotwica, która ciągnie cię w dół. Ale czy wiesz, co jest najciekawsze? Moc, aby to zmienić, jest w twoich rękach. Następnym krokiem jest spojrzenie na swoją rzeczywistość ze szczerością i odwagą. Zanim przejdziemy dalej, chcę, żebyś wykonał ćwiczenie mentalne. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie bez tych nawyków. Jakby to było móc co miesiąc oszczędzać pieniądze, inwestować w coś, co pomnaża twój kapitał i mieć poczucie, że masz kontrolę nad swoim życiem finansowym? Przyjrzyjmy się teraz bliżej każdemu z tych punktów, aby upewnić się, że nie tylko zrozumiesz te zmiany, ale także natychmiast zaczniesz je stosować. Prostą alternatywą dla tych, którzy wydają wszystko, co zarobią, jest stworzenie budżetu, który jest podstawą każdej transformacji finansowej. Zapisuj swoje wpływy i wypływy na papierze lub w aplikacji i klasyfikuj wydatki według priorytetu. Odróżnij niezbędne rzeczy, takie jak czynsz i jedzenie, od zbędnych, takich jak subskrypcje i droga kawa. Widząc, dokąd trafia każda polska moneta, naświetlasz obszary, w których możesz zaoszczędzić i poprawić swoją sytuację finansową. Teraz wyzwanie dla Ciebie. W ciągu najbliższego miesiąca obniż dziesięć procent zbędnych wydatków i przeznacz tę kwotę na oszczędności lub inwestycje o niskim ryzyku. To mały krok, który zrobi dużą różnicę. Jeśli chodzi o życie po to, by zaimponować innym, porozmawiajmy o pułapce zwanej statusem społecznym. Czy zauważyłeś, jak ogromną rolę odgrywają w tym media społecznościowe? Widzenie idealnego życia ludzi w internecie może sprawić, że poczujesz, że musisz nadążać. Ale prawie nikt nie mówi, że wielu z tych ludzi prowadzących luksusowe życie jest po uszy zadłużonych. Pomyśl o tym. Jaki jest sens udawania innych, że jest bogaty, a w rzeczywistości jest biedny? Oto praktyczny pomysł. Za każdym razem, gdy poczujesz potrzebę kupienia czegoś, aby komuś zaimponować, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie. Czy to naprawdę daje mi szczęście, czy jest to tylko przelotne pragnienie?
Jeśli jesteś pasażerem, zaoszczędź te pieniądze. Rób to przez trzydzieści dni i zobacz, jak zmienia się twoja relacja z konsumpcją. Jeśli chodzi o brak inwestycji w wiedzę, czy zastanawiałeś się kiedyś, ile czasu w ciągu dnia poświęcasz na naukę? Bądźmy szczerzy, jeśli spędzasz godziny w mediach społecznościowych, oglądając treści, które nic nie wnoszą, marnujesz najcenniejszy zasób, jaki masz – swój czas. A gdyby tak zamienić trzydzieści minut swojego dnia na dobrą książkę o finansach lub podstawowy kurs inwestycyjny? I wcale nie musi to być drogie. Dostępnych jest wiele bezpłatnych materiałów. Sekret tkwi w konsekwencji. Poświęć codziennie trochę czasu na naukę czegoś nowego. Wynik może być zaskakujący. A teraz, jeśli chodzi o strach przed podejmowaniem ryzyka, oto fakt. Bez odrobiny śmiałości nie udało się zbudować wielkiego sukcesu finansowego. Nie oznacza to bycia lekkomyślnym, ale raczej kalkulację ryzyka i działanie pomimo strachu. Pomyśl o ludziach, których podziwiasz finansowo. Nie wzbogacili się dzięki szczęściu, podejmowali decyzje wymagające odwagi. Jeśli boisz się inwestować, zacznij od małych rzeczy. Istnieją sposoby na bezpieczne inwestowanie pieniędzy i po przystępnych cenach. Na przykład fundusze inwestycyjne niskiego ryzyka są świetne dla początkujących. Po raz kolejny kluczem jest wiedza. Im więcej o czymś wiesz, tym mniej staje się to przerażające. A jeśli chodzi o mentalność niedoboru, oto potężna refleksja. Wszystko zaczyna się w twoim umyśle. Jeśli wierzysz, że nigdy nie będziesz mieć wystarczającej ilości pieniędzy, będziesz nieświadomie działać w sposób, który utwierdzi to przekonanie. Czy zauważyłeś, że ludzie, którzy myślą negatywnie o pieniądzach, zawsze wydają się pogrążeni w kryzysie? Oto wyzwanie. Zacznij zastępować wyrażenia takie jak nie stać mnie na to słowami jak mogę sobie na to pozwolić. Ta zmiana perspektywy otworzy twój umysł na możliwości, które wcześniej ignorowałeś. Teraz chcę wiedzieć, który z tych punktów najbardziej odnosi się do twojej rzeczywistości, a jaką zmianę zaczniesz wprowadzać już dziś? Odpowiedź na te pytania może być pierwszym krokiem do przekręcenia klucza i raz na zawsze zmiany kierunku twojego życia finansowego. Pamiętaj, nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale nie jest też niemożliwe. Wystarczy determinacja i jasny plan. Postępując zgodnie z tymi wskazówkami, nie tylko przestaniesz popełniać te błędy, ale także będziesz budować znacznie zamożniejszą przyszłość. Teraz, gdy rozumiesz już podstawy tego, co cię powstrzymuje, porozmawiajmy o tym, jak postawić pierwsze kroki w kierunku wolności finansowej. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że wszyscy ludzie, którzy odnieśli sukces finansowy, gdzieś zaczynali? Nie urodzili się bogaci ani szczęśliwi, ale postanowili działać inaczej. A najciekawsze jest to, że wprowadzone przez nich zmiany są proste, ale spójne.
Jeśli chodzi o wydawanie wszystkiego, co zarobisz, ważne jest, aby pamiętać, że rozwiązaniem nie jest zarabianie więcej, ale lepsze zarządzanie tym, co już trafia na twoje konto. Często osoby o wyższych zarobkach w dalszym ciągu borykają się z problemami finansowymi, ponieważ zwiększają swoje wydatki proporcjonalnie do zwiększonych dochodów. To jak próbować napełnić wiadro dziurami na dnie. Nieważne, ile w niego włożysz, nigdy nie będzie pełne. Jak więc to rozwiązać? Jedną z potężnych technik jest zasada pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia. Działa to w ten sposób. pięćdziesiąt procent Twoich dochodów idzie na podstawowe potrzeby, takie jak mieszkanie, żywność i transport, trzydzieści procent na wypoczynek i osobiste pragnienia, a pozostałe dwadzieścia procent na oszczędności lub inwestycje. Tworzy to równowagę i gwarantuje, że zawsze zatrzymasz część swoich zarobków. Ale bądź ostrożny. Jeśli twoja obecna sytuacja jest krytyczna, może być konieczne dostosowanie tej proporcji, tymczasowo ograniczając czas wolny i skupiając się na spłacie długów lub budowaniu funduszu awaryjnego. Tak, na początku może to być niewygodne, ale pomyśl o tym jako o inwestycji w swoją przyszłość. A teraz, jeśli chodzi o życie po to, by zaimponować innym, oto trudna prawda. Dopóki nadal będziesz nadawać priorytet opinii innych ludzi, wpadniesz w pułapkę emocjonalnego i finansowego ubóstwa. Znasz to uczucie ulgi, gdy w końcu spłacisz dług lub zaoszczędzisz pieniądze na coś ważnego? Praktycznym sposobem uniknięcia wpadnięcia w tę pułapkę jest ustalenie jasnych celów finansowych. Kiedy masz na myśli cel, na przykład zaoszczędzenie pieniędzy na wymarzoną podróż lub inwestycje w coś, co może przynieść zwrot, łatwiej jest powiedzieć nie niepotrzebnym wydatkom. Za każdym razem, gdy masz ochotę kupić coś, żeby zaimponować, zadaj sobie pytanie. Czy to przybliża mnie, czy oddala od mojego celu? To proste pytanie może być twoim największym sprzymierzeńcem. A jeśli chodzi o wiedzę finansową, pamiętaj, im więcej się uczysz, tym łatwiej radzisz sobie z pieniędzmi. Nie oznacza to jednak tylko czytania i oglądania treści. Musisz zastosować w praktyce to, czego się nauczysz. Na przykład, jeśli czytasz o inwestowaniu, otwórz konto maklerskie i zacznij od niewielkiej kwoty. Jeśli dowiedziałeś się o kontroli wydatków, natychmiast wdroż system ewidencji finansowej. Wiele osób boi się podejmować ryzyko finansowe, ale zapominają, że trzymanie pieniędzy w banku to w rzeczywistości strata spowodowana inflacją. Rozwiązaniem tej obawy jest rozpoczęcie od małej kwoty i inwestowanie w opcje niskiego ryzyka, takie jak obligacje rządowe lub fundusze o stałym dochodzie, co pomaga budować bezpieczeństwo i pewność siebie, co pozwoli na podjęcie bardziej dochodowych inwestycji w przyszłości.
Ponadto ważna jest zmiana mentalności związanej z niedoborem i przyjęcie wizji dobrobytu i długoterminowej. Dostrzeganie szans tam, gdzie inni widzą problemy i wiara we własny potencjał to postawy niezbędne. Tworzenie tablicy celów zawierającej obrazy przedstawiające Twoje cele może być praktycznym ćwiczeniem pozwalającym zachować koncentrację i pamiętać, że każde małe działanie przybliża Cię do sukcesu finansowego. Czas zacząć już teraz. Nie zostawiaj tego na jutro. Nie zapomnij zapoznać się z naszym e-bookiem Generowanie Bogactwa, dostępnym w przypiętym komentarzu z praktycznymi strategiami osiągnięcia bogactwa w zaledwie sześć miesięcy. Jeśli wskazówki zawarte w filmie Ci pomogły, zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej treści o finansach, takich jak film. Podziel się swoimi celami w komentarzach i wyślij tę treść do osób, które również mogą na tym skorzystać. Chcę wiedzieć, jak zastosujesz te sekrety i pójdziesz z tobą w stronę wolności finansowej. Do następnego razu.